Witam. Dziś pokażę Wam prosty sposób na edytowanie zdjęć za pomocą AI. Całkowicie za darmo. Wchodzimy na stronę, którą podałem w opisie. Następnie wybieramy opcję Image Edit, wrzucamy zdjęcie, które chcemy edytować. I na przykład zmienimy kolor koszulki oraz dodamy pasek do spodni.
Naciskamy Enter i chwilę czekamy na efekty.
Oto efekt końcowy. Jak widać, zmiany zostały wprowadzone wyłącznie w miejscach, które wskazaliśmy. Czas na odrobinę szaleństwa. Czerwone włosy brzmią jak dobry pomysł. Wybieramy opcję Edit przy wcześniej edytowanym zdjęciu, a następnie wpisujemy, co chcemy zmodyfikować.
Czerwone jak ogień. Oto nasz nowy look. Dobra, teraz coś innego. Jak sobie poradzi z ratowaniem starych fotek? Zdecydowałem się na zdjęcie w bardzo złym stanie. Zobaczmy, co da się z niego wyciągnąć.
Oto rezultat. Zdjęcie zostało skutecznie odrestaurowane, choć twarze postaci nieco odbiegają od oryginału, co zrozumiałe, biorąc pod uwagę jego zniszczony stan. Spróbujmy z nieco mniej zniszczonym zdjęciem. Tym razem użyję bardziej rozbudowanego promptu napisanego po angielsku.
Efekt wydaje się całkiem zadowalający. Okej, a co ze zmianą tła? Spróbujmy wziąć nowe zdjęcie na warsztat i pobawić się otoczeniem. Powiedzmy, że tym razem postawimy na chłodniejszy klimat.
Efekt wygląda całkiem dobrze, nawet cienie zostały dopasowane do otaczającego tła. Dodajmy jeszcze kurtkę i czapkę, żeby nie zmarzła. Tak, teraz wygląda to znacznie lepiej.
I to wszystko. W tle wrzucę jeszcze kilka przykładowych edytowanych zdjęć. Nie jestem pewien, czy strona ma jakieś dzienne ograniczenia. Wykonałem około 15 edycji i nadal mogłem korzystać z tej opcji. Jest też wersja open source, ale jeszcze jej nie testowałem. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i dzięki za oglądanie.